Panie prezesie, proponujecie tu na targach kompleksową ofertę dla sadowników. Właściwie od momentu posadzenia drzewa do zbioru macie tutaj z każdego tego etapu produkcji coś zaproponowa- do zaproponowania, jeśli chodzi o maszyny rolnicze. Jesteście polską firmą. No, jak znosicie konkurencję i czy tego typu oferta no, jest jakimś przełomem na krajowym rynku?
Tak, wiadomo, że z konkurencją na każdym kroku się spotykamy. Staramy się po prostu nadążać z nowinkami technicznymi. No i nasz wyrób, żeby nie ustępował, przypuśćmy, wyrobom z zachodu, mamy bezpośrednio kontakt z tym sadownikiem, także mamy to odczucie, co na naszym rynku bardziej mu jest potrzebne, bo y, ciężko też rynek y, Włochów porównywać, przypuśćmy, do naszego sadownictwa. Pewne <clears throat> są jakieś tam różnice. Różnice w sprzęcie, w, w, w wielkości gospodarstwa.
No ale dlaczego jako firma polska możecie być lepsi od tańszej chińskiej konkurencji, czy tej z głębszym i starszym know-how, mówię tutaj o producentach europejskich. W czym tutaj można wygrać?
To znaczy o chińskich, no to raczej tutaj nie mo- możemy nie mówić, bo tu jest nie konkurencja. Jeżeli, tak, i jeżeli mówimy tu o jakiejś konkurencji, mówimy o firmach holenderskich związanych mocno z sadownictwem, firmach włoskich, gdzie oni są pewnymi prekursorami.
Chodzi o inną jakość, tak?
My też próbujemy na tym nadążać, żeby nasz polski sadownik miał podobny sprzęt, jak mają tamci.
Czy wy jesteście bliżej tego polskiego sadownika? To jest trochę ten sekret.
Tak, muszę jeszcze nadmienić, że no nie wszystkie pomysły od nas, bo częściowo współpracujemy z Instytutem w Skierniewicach, z S G G W Warszawa. Są to jakieś te spotkania, seminaria, rozmowy bezpośrednio z tym użytkownikiem, także no, pozwala nam to właśnie opracować tą ofertę typowo pod klienta.